Nie pamiętam, brak, brak jednego ziutka i będziemy teraz stali i czekali, i czekali, i czekali, i czekali, i czekali. Kurka żołnierza fajna. Czemu więcej takich w grze nie ma? Nie wiem. O, teraz już dwóch, już ludzie stracili cierpliwość. <laughs>
Chyba będzie pograne.
O Boże, DICE! O Boże, DICE, co wy żeście narobili? Tam chyba naprawdę też nikt nie testuje. Czy oni nie testują, kurde, tych zmian?
Nie wiem, no nie ogarniam tego.
Ach. Coraz częściej zastanawiam się, czy twórcy gier, nowych gier, testują w ogóle zmiany, które wprowadzają do swojej gry. Mam tutaj jeden bardzo dobry przykład, Grey Zone Warfare, który naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno testuje wszystko to, zanim co wprowadza do gry, komunikuje się razem właśnie z twórcami, z testującymi i zabiera im to troszeczkę czasu, bo nie jest to studio triple A. Jednak ich aktualizacje są dużo, dużo lepsze. No i przede wszystkim Grey Zone Warfare jest w fazie alfa. Tu mamy gotową grę, gotowy produkt, Battlefield sześć. Całkiem nietani produkt od potężnego studia DICE, za którym stoi Electronic Arts, czyli tak na dobrą sprawę środki finansowe i zasoby ludzkie nie mają granic. Jednak aktualizacje, które pojawiają się w grze, pozostawiają wiele do życzenia i właśnie ta aktualizacja jest tego przykładem. Jest takim przykładem, chybił, trafił. Rzućmy to, rzućmy tamto, pomiksujmy, pomieszajmy, a gracze przetestują jak chomiki doświadczalne. Zapraszam na materiał. Czołem żołnierzyki moi kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Moi drodzy, Battlefield sześć, duża aktualizacja. Aktualizację dobrą to trzeba umieć zrobić. Muszę to w ten sposób określić. Moi drodzy, przejdźmy może do tego, co zostało dodane, czyli nowa mapa Eastwood i będę po prostu po kolei omawiał rzeczy, które zostały dodane. Dobra? Czyli Eastwood, mapa Southern California, moi drodzy, czyli południowa Kalifornia. Ogólnie rzecz biorąc, ocena, moja ocena od jedynki do piątki, dwa i pół. Więcej niestety nie dam. Za, za te krzaczory, przez które przebiec nie można, za powiedzmy sobie utykanie na pewnych elementach. Niestety tutaj pochwalić nie mogę. Za ten niski pułap dla helikopterów. Moi, no Boże, czy ja DICE dostanę jakąś mapę, na której będę mógł sobie spokojnie pośmigać tym kurczybelek helikiem, nie będę zalewany toną kurczybelek namierzania i innego badziewa, nie będę miał miejsce, gdzie będę mógł się schować, przeładować, przegrupować, zrobić cokolwiek.
Zwolnijmy trochę to tempo rozgrywki. Kurczę belek, naprawdę pojazdy mają przekichane teraz w tej grze, na mapie Eastwood również. Na mapie Eastwood oczywiście yy, muszę powiedzieć, no... Yy, w pewnym aspekcie gra się, gra się całkiem, całkiem przyjemnie. Jest jeden tryb, który został właśnie dodany. Mowa tu oczywiście o trybie sabotaż, który został chlapnięty właśnie na tą mapę w takim wycinku przy budynku, basen i tak w ogóle. Powiem wam, że sam setup nie jest zły, jednak balans, rozmieszczenie respawnów do tej mapy jest po prostu okropny. Bardzo łatwo jest zostać po prostu zamkniętym na respie. Jeżeli macie po stronie broniącej fajnie ogarniętą drużynę, naprawdę drużyna atakująca może tam pozostać tam, gdzie się, tam, gdzie się respi. Sam tryb ma przyszłość, tak jak szturm, jednak wymaga tutaj, powiedzmy sobie, mapy, wymagają drobnych przeróbek, żeby, żeby to wszystko działało. Z tego względu, że no, ja lubię grać o obiektyw, lubię grać o coś i to mnie, to mnie, to mnie cieszy, że, że DICE właśnie w tym kierunku mniej więcej gdzieś tam zdąża. Więc tak jak mówię, dwa i pół na pięć. Wy oczywiście swoją ocenę tej mapy możecie zostać, pozostawić, pozostawić właśnie w sekcji komentarzy. Kolorystycznie niestety nie podoba mi się, przepraszam, ale, ale nie podoba mi się, nie jest to, nie jest to tak kurczę ten, ja naprawdę czekam na te wielkie, duże kurcze belek battlefieldowe mapy, no DICE, do cholery jasnej, kurczę, zapytajcie starych, kurczę, twórców Battlefielda, jak to robili, że takie, takie fajne, duże mapy robili, bo naprawdę w tej chwili, no czekam, w końcu czekam, <laughs> no tak jak i wy, po prostu czekam. Także, także tutaj, jeżeli chodzi o tą mapkę, no to powiem tak, średnio, średnio najeżdża. Jest to oczywiście taki, jeżeli chodzi o ten sabotaż, to jest limited mode, czyli przez no, jakiś czas będziemy grali. Ja bardzo nie lubię tych limitowanych modów. Albo coś wprowadzacie, albo nie. Zdecydujcie się, przetestujcie to, czy chcecie to wprowadzić do gry, czy nie, czy będą jakieś poprawki. Zdejmijcie na chwilę, powiecie, ok, przepraszam, zmieniamy tutaj na tej mapie, na tej mapie, na tej mapie, dlatego że ten tryb został chlapnięty na parę map i na parę, na, na jednych gra się lepiej, na drugich troszeczkę yy, gorzej. Moi drodzy, dwie nowe bronie, D B dwanaście, shotgunik i M trzy pięć siedem yy, pistolet. Ja powiem tak, D B dwanaście jeszcze nie mam, pistolet już mam. E, fajny, podoba mi się. Mi przypomina troszeczkę Rhino. Nie wiem, czy pamiętacie Rhino, taki pistolecik. Bardzo, bardzo e, podobny. Troszeczkę zmian e, dla, powiedzmy sobie, w portalu Sandbox Map, The Golf Cart e, i tak dalej, i tak dalej. Jest, jest, jest okej. No i słuchajcie, Battle Pass, moi drodzy, dodatkowy Battle Pass, czyli równolegle powinien się nam Battle Pass robić. O ile nie gracie na trybie sabotaż, na nowym trybie, na którym to w sumie powinniście grać, żeby odblokować te rzeczy. Ja wiem, nie ma to sensu, ale wierzcie mi, tak to w tej chwili właśnie wygląda, że żeby odblokować ten ten pas równoległy, nie grajcie na sabotażu, tylko grajcie gdzie indziej i on się bardzo szybko odblokowuje. Ja wczoraj z Ponurym, pozdrawiam Ponuraczku, to właśnie we, we wstępie razem żeśmy grali, się męczyli. Graliśmy, graliśmy i tak mówię, kurczę, ale tutaj nic nie zalicza, nic nie dodaje, żadnego X P, X P za, za, ten, za, ten, za ten tryb. Ale później, jak już Ponurak stracił cierpliwość, poszedł spać, ja przeszedłem na normalny tryb, mówię, dobra, idę sobie szturm zagram, bo mnie szlak trafi zaraz. No i jak ręką odjął, nagle zaczął naliczać punkty e, doświadczenia na jednym, e, na jednym pasie i na drugim pasie. Więc e, DICE coś tutaj nie pykło, tak troszeczkę. E, oczywiście, e, moi drodzy, w całą listę zmian ja wam wyświetliłem, specjalnie wam ją wyświetliłem, żebyście zobaczyli. Jest naprawdę sporo zmian, jednak też są e, rzeczy, które mnie martwią. Na pewno martwi mnie to, że w, ba- w Battlefieldzie w becie żeśmy grali, oni wprowadzili mnóstwo poprawek, które działały, które naprawdę Battlefield czuł się Battlefieldem i było fajnie. I później zobaczyliśmy główną wersję gry, w której tych poprawek, które były w becie, już żeśmy nie zobaczyli. Moi drodzy, troszeczkę się poczepiam, dlatego że nikt mi za to nie płaci. Jestem kanałem, powiedzmy, że to jest kanał niezależny, na którym mogę powiedzieć to, co myślę, a może się ze mną zgadzacie, może żeście zauważyli to samo, może myślicie podobnie. No w każdym razie mm, ja, ja uważam, że jeżeli już coś przetestowaliśmy, jeżeli już coś w becie zadziałało, to dlaczego tego nie wprowadzić do głównej wersji gry? Nie za bardzo rozumiem, jaki jest proces decyzyjny w DICE, ale jeżeli mamy betę i coś testujemy i coś działa, to czemu nie dać tego do głównej wersji gry i później wprowadzać update, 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 update i poprawiać poprawki poprawek. Ja już znam takich twórców, którzy robią poprawki poprawek e, aktualizacji. Tutaj mówię na przykład o Team siedemnaście, twórcach gry w tej chwili Hell Let Loose, który wprowadzili aktualizację, która zepsuła całkowicie gry, później wprowadzili jednego hotfixa, później wprowadzili drugiego, trzeciego, czwartego i tak hotfix, hotfixa, hotfixem pogania, coś robimy, pracujemy, ale na dobrą sprawę pracujemy nad tym, co żeśmy zepsuli. Więc tutaj jest w sumie to samo. Moi drodzy, Aim Assist. Aim Assist nadal jest mocny, a jeżeli jesteśmy przy Aim Assist i konsolach, dlaczego nie ma wersji, znaczy, dlaczego nie ma możliwości wyłączenia e, crossplaya na P C, na P C-cie? Ja rozumiem, wielu z nas ma znajomych na konsolach i tak dalej, i tak dalej. Ja również mam, z którymi od czasu do czasu gram. Wtedy włączam sobie crossplay i okej, męczę się razem z kolegą. Jednak chciałbym mieć możliwość wyłączenia tej opcji. Dlatego, że niestety, moi drodzy, teraz przejdę do bardzo ważnej kwestii, um, która nie została zaadresowana w tej aktualizacji, która, która, co, co mnie naprawdę boli, czyli hit rejestracja, lag compensation na serwerach, praca serwerów. Nie zostało to w ogóle zaadresowane w żaden sposób w tej aktualizacji, a jest to problem potężny dla każdej gry F P S. Niestety, ginięcie za zasłoną, ginięcie w ułamku sekundy, dosłownie w ułamku sekundy, od broni, która nie ma potencjału, żeby w ten sposób zadać obrażenia, jest notoryczne. To już nie jest sporadyczne, jest to notoryczne. Oprócz tego, że mamy, powiedzmy sobie, spongy hit detekcję, czyli dalej, pomimo tego, że zmniejszyli bloom, bo to też zrobili w tej aktualizacji, zmniejszyli ten recoil, czy to, to nadal giniemy za zasłonami. DICE, nie tędy droga. Zmniejszanie recoilu, by się ludziom łatwiej laserowymi karabinami strzelało i każda broń będzie laserowa, nie naprawi błędu z, ze złą pracą serwerów, złą rejestracją obrażeń, z opóźnionym przesyłaniem danych i em, tak zwanym lag compensation dla pomiędzy konsolami a pecetami. Moi drodzy, coś takiego jest, jest tu następuje. To ja tu się nie czepiam do konsol, bo to nie jest wasza wina. Panowie, panie, to nie jest wina konsol, to jest wina DICE za złą optymalizację serwerów, na których gramy. Najprostszym rozwiązaniem byłoby, moi drodzy, na pewno wiecie, na pewno wiecie, jakie by było najprostsze rozwiązanie. Ja, ja jestem pewien, że każdy z was w sekcji komentarzy w tej chwili może już to napisać. Jakie jest najprostsze rozwiązanie tego problemu? Dam wam sekundę, dwie. No moi drodzy, przeglądarka serwerów. Dajcie nam możliwość wykupienia, prowadzenia swoich serwerów. Rozwinie się społeczność, rozwiną się plutony. Gra będzie żyła latami. Ale dopóki tego nie zrobicie, DICE, nie wyciągniecie wniosków, to niestety będzie tak, jak e, będzie. Słuchajcie, e, nastąpiły również zmiany dla, powiedzmy sobie, naszego H U D i, i tak Game Experience, tak, że wchodzimy do gry, ja tego nie zauważyłem. E, dalej widzę okienka, dalej widzę, kurczę, powiedzmy sobie te okieneczka z Call of Duty Modern Warfare i dalej widzę Call of Duty. Ja oczywiście nie mówię, że Battlefield sześć to jest Call of Duty, jest dużo elementów zaczerpniętych z gry Call of Duty. Niektóre są lepsze, niektóre są gorsze, akurat jeżeli chodzi o, o H U D, jeżeli chodzi powiedzmy sobie o nasz interfejs, który widzimy w grze, jest tragiczny. Jest po prostu nieczytelny, tragiczny, żeby coś w nim znaleźć, coś kurczę dopasować, zobaczyć, gdzie są, gdzie coś odblokowaliśmy, czemu w ogóle się nie odblokowało. To trzeba przeklikać sto tysięcy okienek. Ja dziękuję DICE, to mi nie pasuje, ja nie chcę marnować czasu, powiedzmy sobie, w menu, żeby czegoś szukać. To ma być czyste, jasne i klarowne. No i, i, i tyle, i tyle w tym aspekcie ode mnie. Więc cieszy mnie na pewno to, że zauważają sporo błędów. Cieszy mnie na pewno to, że fajnie rozmawiają z, ze społecznością na Twitterze. Niestety widzę tutaj dość takie, takie podejście: mamy swoją agendę i chcemy ją popchnąć. I, i chcemy to zrobić. My, my, my tu coś zrobimy, żeby was zadowolić, ale jednak zrobimy to po swojemu, bo tak to w tej chwili po prostu wygląda, moi drodzy.
Em, y, portal, pal go licho, y, coś jest nie tak, miało być kurde super, miało być bomba, miało być, miało, wszystko miało, ale nie jest. Y, koniec, kropka, portal po prostu kurde jest dalej, y, do D, czyli tej części ciała na mm, cztery litery. E, także, mm, moi drodzy, właśnie zacząłem o tym aim assistie. Aim assist został zrobiony tak, jak jest w, był w becie. Okej, super. Nie wiem, konsolowcy, powiedzcie, jak wam się grało. Ja powiem tak, podłączyłem na, na chwilę ym, pada, pograłem troszeczkę na, na padziku, oczywiście tutaj na, na pececie. No, jak na padzie, nie? Jak na padzie, oczywiście, bo, bo wcześniej przed update'em to kleiło, kleiło nawet za ścianę, jak ktoś biegł, to kleiło. E, no i, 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 i e, co tutaj mamy jeszcze? Także ta lista zmian jest dość e, długa. Moi drodzy, dobra, przejdźmy to teraz do zawartości tutaj e, Season Passa, dodatkowego Season Passa. E, tutaj mam takie, mam takie, ale oczywiście trzy dwa trzy unit, e, które skiny wyglądają fajnie. Wyglądają jak operatorzy Delta, e, bo tak mniej więcej de-, Delta operatorzy gdzieś tam wyglądają. E, prawda, kto oglądał serial Seal Team, może zobaczyć, to, to są grupy, powiedzmy sobie, operatorów, e, jednostek specjalnych, no powiedzmy sobie wyznaczone do pewnych zadań przy, e, powiedzmy sobie, pomagając, em, dla o jednostek wywiadowczych, e, C I A, takie tak zwane Black Ops, e, więc, więc jest okej. Mnie tylko zastanawia jedna rzecz. Czemu wszystko dla NATO? Przecież ja ogólnie rzecz biorąc, jak patrzę na swój czas gry i patrzę na to, ile czasu spędzam grając jako Pax Armata, czy tam Armada, Tratatata, no to kurde, tam skiny są po prostu okrutne. Okropne są. Okropne. D I C E, zróbcie coś z tym. Wrzucacie cały czas coś dla NATO, fajnego coś dla NATO. Super Rangersi, super kurczę belek tutaj Delta. Bardzo mnie to cieszy. Fajnie. Ale są setki jednostek specjalnych na całym świecie. Wrzućcie coś dla Paxu, wrzućcie coś nawet tam z, ze wschodu. Czemu nie? Kurczę belek, no, no nie bójcie się, no nie bądźcie tacy kurczę tchórzliwi i politycznie poprawni, czas już z tym skończyć, już żołnierz przeklina w grze, to mi się podoba, ale no troszeczkę więcej, troszeczkę więcej tego i męskie postaci dla, ym, dla wszystkich, dla wszystkich kurczę tych, inżynier, szturmowiec i ten, więcej męskich postaci. Mężczyźni walczą na wojnach, głównie mężczyźni walczą do tej pory na, na wojnach, więc, więc proszę, tutaj proszę nie, nie, nie wrzucać żadnych feministycznych, głupich treści, to nie o to chodzi, po prostu taki jest fakt. I, i, i chciałbym też to zobaczyć. Ja osobiście nie czuję potrzeby grania w grze kobietą. Lubię grać mężczyzną. Jestem mężczyzną, gram mężczyzną. Wszystko w temacie. Takie jest, taka jest moja opinia. W sekcji komentarzy możecie podzielić się swoim e, zdaniem. Więc moi drodzy, myślę, że o tych najważniejszych rzeczach żeśmy powiedzieli. Jakieś parę broni, dwie bronie, za mało. Season Pass, dwie, dwie mapy, słabe, za mało. Już nie będę o tych, kurde, Oil Fields mówił, czy, Nie wiem, już nawet nie pamiętam nazwy tej paskudnej mapy, ale jest po prostu tragiczna. Wszystkie tryby gry na tej mapie są tragiczne, ogólnie jest tragiczna. No ta nowa mapa jest troszeczkę lepsza, no i ten, ten nowy tryb, widzę w nim potencjał z tego względu, że ja lubię właśnie te tryby z obiektywem. Także nie wszystko złoto, co się świeci. Czasem zastanawiam się naprawdę, czy kurde, czy, czy oni testują te swoje update'y, bo też, tak jak wcześniej powiedziałem, to, że wszystkie bronie strzelają laser beamami, to nie jest odpowiedź na rozwiązanie pewnych e, aspektów e, i bolączek tej e, gry. Moi drodzy, wszystkie karabiny powinny być zrebalansowane, bo teraz znowu mamy zalew falę S M G, które strzela laser beamami, które kurczę ze stu metrów ściąga cię szybciej niż ty go z karabinu. No, troszeczkę to jest nie tak. Myślę, że DICE powinien tutaj trochę nad tym popracować. Właśnie to mnie martwi, że nie ma, nie ma rebalansu broni. Nic na temat rebalansu broni. Ja myślę, że tutaj czas coś z tym zrobić, zanim się społeczność zdenerwuje i po prostu przestanie grać. Gra jest dość intensywna, gra jest dość szybka. Ja osobiście po dwóch godzinach muszę zrobić sobie przerwę. Aczkolwiek każdemu polecam po dwóch godzinkach, godzince nawet zrobić sobie parę pompeczek, przejść się gdzieś na spacer, żeby nie siedzieć plackiem dziewięć godzin przed komputerem. Moi drodzy, słuchajcie, podzielcie się ze mną swoimi opiniami. Bardzo jestem ciekawy tego, co myślicie na temat właśnie Battlefielda sześć. Ja dalej twierdzę, że mało Battlefielda w tym Battlefieldzie sześć. Jest to bardzo dobry F P S, ale słaby Battlefield jeszcze. Czekam naprawdę na te duże mapy. Czekam na te mapy, na których będzie, kurde, i po jednej stronie, i po drugiej stronie tona sprzętu. Będziemy się ścierać w pięknych, kurde, no nie wiem, no czegoś brakuje. Brakuje takiego, takiego czegoś, nie wiem, powiedzcie mi. Powiedzcie mi, czego brakuje tym mapom, które są w grze. Kair według mnie jest najpiękniejszą mapą w tej chwili. Oczywiście Ognista Burza, ale to dlatego, że mam sentyment okrutny do tej mapy. Aczkolwiek powinna być dużo, dużo większa. To tyle. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, którzy również ze mną grają. Przypominam wspierającym, że mam jeszcze jeden darmowy kodzik do gry Grey Zone Warfare. Także, także można, można go uzyskać. Oprócz tego, jeżeli szukacie jakikolwiek gier, czy na konsolę, czy na PlayStation, czy na P C, taniej, link w opisie na Enebę, moi drodzy. Tam wchodźcie, tam zaglądajcie. Po co, po co przepłacać? Po co przepłacać? Link ode mnie w opisie, tak jak powiedziałem. No i wpadnijcie na Twitch, Facebook, Instagram, zapraszam na swoje socialki, moi drodzy. No i jeżeli ktoś chce ze mną wspólnie pograć, wesprzeć działanie kanału, jest guzik, wesprzyj, bądź tam jakiś Tipply, coś takiego. Czułkiem!